Nie przejmuj się, jak ktoś za plecami gada, czy ciebie tyka palcami, czy mówi nic nie zdziałasz, bo to jest nieprawda, ty możesz kurde wszystko, głowa do góry, nie przejmuj się proszę tylko. Słowa jak słowa są jak ślepe naboje, niby je słychać, ale nie trafiają do mnie. Hejterzy zawsze będą i to jest nieuniknione, będą na dno ciągnąć, żebyś odpuścił ziomek, ale pomyśl, ile pracy wkładasz w daną rzecz, przez jakie słowa naprawdę chcesz odpuścić też. Wiem, nie każdy ma twardą oraz mocną psychikę, łatwo się poddają, potem robią tylko na siłę. Też taki byłem, nie będę tego ukrywać, emocje mnie wyprzedziły i była straszna lipa. Bałem się wszystkiego, co było kurde na drodze, odwracałem się i patrzyłem jak tylko mogłem. Mówiłem wtedy sobie, życie jest niepokorne, ale to były puste słowa jak ślepe naboje. Też kiedyś myślałem, że nie mam wartości, wmawiałem sobie różne rzeczy tak do upadłości. Hejt zawsze będzie, nie rób się przez to inny. Nie myśl o tym, czy jesteś czemuś przecież winny. Nie przejmuj się tym, co myślą o tobie tu inni. Nigdy nie daj sobie wmówić, że jesteś ziomuś nikim. Hejt zawsze będzie, nie rób się przez to inny. Nie myśl o tym, czy jesteś czemuś przecież winny. Nie przejmuj się tym, co myślą o tobie tu inni. Nigdy nie daj sobie wmówić, że jesteś ziomuś nikim. Pierwsza zasada, nie przejmuj się opinią. Ona zawsze będzie tak jak z ciągłą linią. Nie da się jej przerwać, chociażbyś chciał. Takie mamy czasy, niestety już brat. Ale to jest czas na ciebie, żebyś uwierzył w siebie. Pamiętaj, co się kryje w sercu, jest najważniejsze. Każdy sobie może gadać, co mu dusza zapragnie, ale twoje życie, twój cel i twoje zadanie jest takie, żeby iść cały czas już do przodu. Mimo że słowa krytyki padają, nie dać się załamać. Wtedy zobaczysz, ile zaznasz tego spokoju, a ilu ludziom zacznie gęba po prostu opadać. Wiara w siebie jest podstawą, żeby zrobić krok. Tylko teraz, nie jutro, nie za dzień czy rok. Teraz czas na zmiany, spróbować swoich sił. Jeśli nie dasz rady sam, no to wtedy z kimś. Miej też osobę, która będzie już przy tobie, żebyś się umiał za każdym razem ziomuś podnieść. Oddychać ze spokojem, z czystym sumieniem, że w życiu udało ci się wbić nowy level. Hejt zawsze będzie, nie rób się przez to inny. Nie myśl o tym, czy jesteś czemuś przecież winny. Nie przejmuj się tym, co myślą o tobie tu inni. Nigdy nie daj sobie wmówić, że jesteś ziomuś nikim. Hejt zawsze będzie, nie rób się przez to inny. Nie myśl o tym, czy jesteś czemuś przecież winny. Nie przejmuj się tym, co myślą o tobie tu inni. Nigdy nie daj sobie wmówić, że jesteś ziomuś nikim. Staram się jak mogę pomóc każdej osobie, która ma dokładnie taki sam problem. Dla mnie to nie problem podnieść kogoś na duchu, Bo nie chcę, żeby ktoś stał tu bez ruchu. Teraz tu już zależy tylko od ciebie, czy wprowadzić zmiany i uwierzyć w siebie. Każda chwila się liczy, nie masz nic do stracenia. Zapamiętaj, że w życiu i tak cię spotka hiena, która będzie dążyła, żeby ciebie sponiewierać. A ty właśnie, bratku, masz się jej nie dać. Znasz swoją wartość i jej nie zmieniaj. Moja dusza artysty ciągle jest pełna. Pomagam jak trzeba, piszę te piosenki. Wiem o tym, że są na pewno tutaj lepsi, ale jestem szczery w tym, co opisuję. Dzięki muzyce ja się tutaj odnajduję.